Nie chcę lekceważyć naturalnej religijności bez zadawania pytań takiej, ale takich ludzi, bożych ludzi, którzy nie potrzebują studiów i zastanawiania się, tylko mają jakąś bezpośredni kontakt z transcendencją, jest trochę tylko. To, to są rzadkie osoby. Większość ludzi to są po prostu ludzie, którzy chodzą dość bezmyślnie do kościoła, tkwią w ramkach kulturowych, nie, zada- nie, nie chcą, nie chcą tego wysiłku, nie podejmują tego wysiłku, nie czytają żadnych dokumentów kościoła, nie czytają encyklik. Jest taka wspaniała encyklika papieża Franciszka Laudato Si, ekologiczno-społeczna encyklika.
Tak, właśnie czytałam.
Ci ludzie tkwią w, w takich wygodnych rynienkach. Im to jest dość obojętne, to jest zupełnie niepogłębione. Natomiast wystarczy przeczytać parę dokumentów współczesnego Kościoła, zobaczyć, jak, jak to się zmienia, jakie to jest wszystko, jak to się rozwija, jakie to jest, jakie to jest pełne wątpliwości, nierozstrzygniętych pytań, dywagacji. To jest wspaniała zresztą tak naprawdę literatura, gdy się w nią zagłębić. Ja nawet koresponduję jednostronnie, od razu powiem, bo nie dostaję za bardzo odpowiedzi, ale piszemy do papieża Franciszka w sprawie zwierząt. Miała pojawić się druga z kolei po encyklice Laudato Si taki dokument Adhortacja Laudato Deum, która także jest ekologicznym dokumentem. To pisaliśmy, żeby papież w tym dokumencie powiedział otwarcie już o zwierzętach, bo w encyklice Laudato Dei on mówi, ale...
Tak, właśnie szczerze powiedziawszy, nie podoba mi się ta encyklika. Jest, nie podoba mi się w ogóle wpisywanie praw zwierząt w ekologię, bo z ekologii nie wynikają prawa zwierząt. Przecież są, <laughs> ja nawet dostaję co chwilę reklamy, ekologiczne mięso, mięsna paczka, <laughs> reklama, ekologiczna wołowina.
Mhm.
Także no, nie wynikają prawa zwierząt z ekologią, a często są w dużej sprzeczności. Poza tym wydaje mi się, że w tej encyklice widzimy taki dość no, opłakany chyba jednak stan Kościoła, ponieważ papież niejako tłumaczy się, dlaczego on w ogóle podejmuje taką tematykę. Ciągle jest to podkreślanie, że to jest nasz wspólny dom. Tak jakbyśmy nie mogli walczyć o dom, na przykład dom bobrów czy dom jeleni. Czyli cały czas jest tu powracanie, akcentowanie tego, że to jest dla, ostatecznie dla naszego dobra, że my o siebie walczymy. Ja przeczytam tutaj fragment, bo akurat nawet mam to otwarte. Nie oznacza to zrównywania wszystkich istot żywych i odbierania istocie ludzkiej tej szczególnej wartości, która pociąga za sobą równocześnie ogromną odpowiedzialność. Dobrze, że mówi o tej odpowiedzialności, znaczy to okej, to dobrze.
Mhm.
Nie niesie też deifikacji ziemi, co pozbawiłoby nas prawa do współpracy z nią. Dobrze, dobry język i chronienia jej kruchości. Takie koncepcje doprowadziłyby do stworzenia nowych dysproporcji, próbując uciec od rzeczywistości, które stawia nam wyzwania.
Niekiedy, i tu mi się to zdanie mi się nie podoba, nie wiem, po co ono w ogóle jest. Niekiedy dostrzegamy obsesję na tle odmawiania osobie ludzkiej wszelkiej wyższości i prowadzona jest walka o inne gatunki, ale nie podejmujemy takiej samej walki, by bronić godności istot ludzkich i, i nagle jest przejście w ogóle do praw człowieka. To jest dla mnie dziwne.
Ja się z panią, ja się z panią zgadzam. W, w tej encyklice jest absolutnie przemilczana przede wszystkim przemysł, przemysłowa hodowla zwierząt. Natomiast jest wiele, ja mam bardzo dobrze prze, <laughs> przerobioną tę encyklikę.
Mhm.
Zwierzęta tam są, jest o nich mowa, jest mowa o ich godności, jest mowa o wypaczonym antropocentryzmie, jest w kilku fragmentach to jest, a nawet tam, gdzie nie ma, to pod słowem stworzenie są także zwierzęta. Nie, nie mówi papież i zarzuciliśmy to i krytykujemy go za to i dlatego pisaliśmy te listy przed kolejnym dokumentem, to już było trochę za późno, ale zaraz będę to jeszcze o tym opowiem, żeby, żeby się odważył mówić otwarcie o tej sprawie, o zwierząt.
Mhm. Mhm. Ja bardzo bym chciała, żeby o prawach zwierząt mówić niezależnie od ekologii.
I, ale wie pani, to, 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 to jest jeszcze inna sprawa, zaraz powiem pani jaka, bo y, trzeba, trzeba pamiętać y, o różnych rzeczach tutaj. Przede wszystkim, że papież y, mówi do całego świata.
Mhm.
Na ziemi jest osiemset milionów ludzi, którzy w tej chwili są strasznie głodni. Głodni, umierają z głodu.
Mhm.
Dzieci, ludzie. On mówi także do nich, więc jego nauczanie musi brać pod uwagę i nas objedzonych mięsem tutaj w Polsce na przykład, po dach, jak i do tych umierających z głodu, z pragnienia na gdzieś w Afryce czy, czy w innych za, za, zakątkach świata. Więc jego nauczanie musi być y, bardzo zrównoważone. Co nie znaczy, że nie mógł wspomnieć o przemysłowych hodowlach zwierząt, dlatego, i tutaj ja się z panią nie zgodzę, że by tego nie, trakt, nie, nie mówić o tym w ekologii, dlatego że tak naprawdę, jeżeli chcemy zmienić sytuację zwierząt, to zmienimy ją tylko w obrębie ekologii. Inaczej nie. Dlatego, że to jest wielki problem ekologiczny. I ludzie nie posłuchają pani, jak pani powie, nie jedz mięska, bo zwierzątko cierpi, dlatego że nie ma, ma obojętne, czy zwierzątko cierpi, czy nie. Natomiast y, części ludzi nie będzie obojętne, że przemysłowe hodowle zwierząt odpowiadają za jedną trzecią emisji gazów cieplarnianych powodujących zmiany klimatyczne. I o tym się już mówi na szczytach klimatycznym, ostatnim już była mowa, bo do tej pory lobby mięsne i produkcji w ogóle tych zwierzęcych rzeczy odzwierzęcych skutecznie to blokowało, chociaż wiadomo było, że tak jest. Odpowiadają za wylesianie, za skażenia wód, za ocieplanie się oceanów i tak dalej, i tak dalej.
To też antybiotykooporność i kolejne epidemie nam szykują.
Wszystko, epidemie, wszystko. W związku z tym najkrótszą drogą do poprawy losu zwierząt, a także nacisk na to, że to jest niezdrowe, jedzenie mięsa za dużo jest niezdrowe, powoduje choroby układu krążenia, raki i tak dalej. To są naukowe dane. Ja jestem z zawodu informatologiem w dziedzinie medycyny, w związku z tym mówię to na podstawie dobrych, sprawdzonych źródeł i danych, nie, nie jakieś tam takie plotki. To jeżeli to, tą, tą ścieżką jak gdyby nie uderzymy <laughs> tą ekologiczną, tą właśnie to, że, że, że to szkodzi
Czyli, prze, czyli przez egoizm ku...
przez ekologię do zmiany. Tak. Prawdopodobnie to jest jedyna droga. I, jak, i dlatego nawet chwilę temu mówiłam, że pani właśnie, że dojdę, bo chciałam dojść do tego, kiedy się ludzie zaczną zmieniać, kiedy naprawdę zobaczą, że jest groźnie. Już zaczynamy czuć, że jest groźnie. Jeśli chodzi o zmiany klimatyczne, epidemię, wirus nam pokazał, prawda? Ale widocznie tej nauki jest jeszcze za mało. Jeszcze trochę i powstrzymamy się od jedzenia takich ilości mięsa. I przyjmiemy do wiadomości, że to, jest, że to szkodzi naszemu zdrowiu, że to się przyczynia do zmian klimatycznych, do skażenia środowiska i tak dalej. I wtedy ludzie znowu w obronie swojego gatunku i swojej rodziny, i swoich dzieci zmniejszą tutaj spożycie. Jak zmniejszą, to jest nadzieja, że poprawią się warunki trochę może zwierząt, i, i, a może później krok dalej. Ja nie jestem, ja jestem też weganką, ale ja nie jestem zwolenniczką radykalnego nauczania, <laughs> że tak powiem, czy radykalnego głoszenia tej idei, bo wiem, że to do ludzi nie trafia. Raczej jestem zwolennikiem stopniowego na przykładach pokazywania, przekonywania i tak dalej, wierząc, że stopniowo to, to się zmieni. Nie wierzę, że staniemy się weganami tylko dlatego, że powiemy, że zwierzęta cierpią. Absolutnie w to nie wierzę. Choć to jest, chciałabym tak, bardzo bym chciała. Sama nie jem, sama jestem weganką.